Witam serdecznie w kolejnym odcinku P S News, czyli naszym wideoinformacyjnym agregacie, który robię dla Ciebie, bracie i siostro też w sumie. Tydzień był w miarę luźny, ale tradycyjnie były i są rzeczy, o których warto wiedzieć i o których warto rozmawiać. Wszystko mam skrupulatnie przygotowane, więc już bez zbędnego przedłużania zapraszam na przegląd newsów. Lecimy z tematami. W minionym tygodniu jedną z gier, na którą warto skierować swój wzrok, jest Sherlock Holmes The Awakened. Jest to właściwie taki remaster łamany na remake właściwie gry, pierwotnie wydanej w dwa tysiące siódmym roku. Wynika to z tego, że chronologicznie jest ona umiejscowiona zaraz po odsłonie Chapter one, czyli tej ostatniej, a twórcy po prostu chcieli, aby cały cykl miał, jak to się mówi, ręce i nogi, więc zunifikowali całość. Gra jest przygodówką, naturalnie z elementem rozwiązywania zagadek, kojarzenia poszlak, a w tym przypadku detektyw Holmes i jego wierny asystent Watson muszą zmierzyć się z siłami okultystycznymi Cthulhu. Chodzimy po okolicy, zbierając dowody, rozmawiając z ludźmi, aby potem móc skojarzyć wszystko w całość i odtworzyć potencjalny przebieg zdarzenia lub też zbrodni. Co więcej, gra niespecjalnie prowadzi nas za rękę, więc trzeba myśleć, co na pewno zadowoli bardziej wymagających graczy. Osobiście zakupiłem tę produkcję, ale jeszcze nie zdążyłem jej w pełni ograć, więc myślę, że w następnym tygodniu po prostu wyląduje ona u nas na streamie. Wielu z Was pytało się o nią, więc dlaczego nie? Mega Man Battle Network Legacy Collection to kolekcja dziesięciu gier, które wcześniej dostępne były na Game Boyu Advance. Nie są one zręcznościówkami, jak to z reguły bywało w przypadku Mega Mana, a japońskimi R P G-ami z turowym systemem walki opierającym się na korzystaniu z różnych kart, ataku oraz ruchu. Strzelam więc, że jest to coś przede wszystkim dla fanów niebieskiego robotochłopca i miłośników nieco bardziej oldschoolowych produkcji. Udostępniono także darmowy update Spider's Thread do gry Ghostwire Tokyo. Otrzymujemy dzięki niemu dostęp do nowych trybów gry, czyli do trzydziestopoziomowego wyzwania walki z wrogami w klimacie roguelike, nowych misji, na przykład nawiedzonej szkoły oraz tej, w której musimy znaleźć zestaw dwudziestu pięciu dziwnych fotografii, a co za tym idzie oczyścić okolice, w których zostały one wykonane. Dodatkowo są nowe moce, których możemy się nauczyć oraz nowi przeciwnicy, których możemy pokonać. Polecam sprawdzić sobie tę grę, bo jest to fajny, unikalny, paranormalny parkour shooter. Tak chyba najprościej można ją określić. No plus aktualnie jest ona w plusie, na poziomie ekstra, więc tym bardziej warto sprawdzić. A skoro już mowa o P S Plus, jak zawsze mniej więcej w połowie miesiąca do oferty PlayStation Plus Extra i Premium zostaną dorzucone kolejne gry, a w tym miesiącu jest, y, co najmniej dynamicznie i wybuchowo, ale też miło i przyjemnie. Spodziewajcie się Kena Bridge of Spirits, czyli bardzo ładnej, y, animowanej takiej gry o dziewczynce, która przeprowadza duszę na drugą stronę. Slay the Spire, jest to taka wciągająca roguelike karcianka. Bassmaster Fishing, czyli łowienie ryb. Monster Boy and the Cursed Kingdom, platformówka o małym rycerzu, który może zmieniać się w różne śmiechowe zwierzęta. Jak widać, też jest to bardzo ładnie prezentująca się produkcja.
Riders Republic, czyli downhillowe i ekstremalne zjazdy wprost ze stajni Ubisoft. Paradise Killer to taka gra w otwartym świecie, w której musimy rozwiązać zagadkę masowego morderstwa na malowniczej wyspie. I podbijając lekko stawkę, jeśli w ogóle można, będą też dwie części Wolfenstein, czyli The Old Blood i The New Colossus, The Evil Within, czyli survival horror, którego głównym twórcą jest Shinji Mikami, ojciec serii Resident Evil. Jest także definitywna edycja Dishonored jeden, no i zestawienie kończy pakiet Doom, czyli odsłona Eternal, a także jej klasyczne części, czyli jeden, dwa, trzy oraz sześćdziesiąt cztery. Myślę, że całkiem spoko zestaw wjeżdża, bo jest w czym wybierać, zarówno stylistycznie, jak i growo? Chyba tak. W ubiegły czwartek odbył się dwudziestopięciominutowy pokaz State of Play, który w całości był dedykowany Final Fantasy szesnaście. I teraz wiem, że pewnie część z Was już jest zdecydowana na jej zakup i nie potrzebuje więcej spoilerów lub spoilowania tego, co w grze się będzie działo, więc w tym miejscu możecie spokojnie przeskoczyć ten fragment. A dla tych, którzy może nie widzieli, w opisie wrzucam link do prezentacji w cztery K, możecie sobie potem zobaczyć całość, a teraz pokrótce wspomnę o tym, co tam pokazano. A więc głównym bohaterem w szesnastce jest Clive, a gra będzie pokazywała trzy rozdziały z jego życia.
And
Wtedy, gdy był nastolatkiem, dwudziesto- i trzydziestolatkiem.
And thus does the curtain open on this newest Final Fantasy adventure.
Naturalnie powrót do przeszłości pokazuje nam, jakie wydarzenia ukształtowały to, kim jest Clive, ale też to, z czego wynika sytuacja w świecie gry, konflikt, wojna, tego typu rzeczy. Nawigacja odbywa się z poziomu mapy świata, poprzez którą możemy szybko udać się do kolejnych lokacji, które odkryjemy. I tak, kurczaki łamane na chocobo też naturalnie tutaj będą. Jak widać, lokacje są bardzo zróżnicowane, a przede wszystkim pięknie stworzone. Walka odbywa się w czasie rzeczywistym. Tutaj zaznaczam, że o ile na pierwszy rzut oka całość może wydawać się nieco chaotyczna, w grze wprowadzono także kilka ułatwień w sterowaniu na przykład, które można sobie włączyć, aby nieco manualnie uprościć wykonywanie najbardziej spektakularnych technik.
As Clive progresses through the story, he'll learn a wide array of exciting abilities from the Eikons that he encounters.
Można też w ogóle ustawić grę tak, aby skupiała się bardziej na historii, a mniej na technicznych aspektach walki właśnie.
Now, let's gameplay. Is the ring of Timely Focus Ring of Timely Strike. This combination allows to unleash a wide array of different techniques like wrestling a single attack button, as well as shifting into a window of slow motion whenever
Sprawność bojowa Clive'a wynika z umiejętności otrzymywanych od ikon, punkty doświadczenia zdobywamy w walce, a następnie odsłaniamy kolejne dzięki nim skille. W grze naturalnie poznamy masę postaci i bohaterów, którzy będą towarzyszyć nam podczas przygody, no i notabene mają one też bardzo ładnie i fajnie podłożone głosy.
All of it.
She's the best healer this side of the belt. You've nothing to worry about.
Jeszcze w temacie rozrywki będziemy mieli własną bazę, taką kryjówkę, w której możemy oporządzić się w temacie sprzętu, treningu czy innych aktywności dodatkowych. No a wracając do potyczek, seria Final Fantasy zawsze no, w pewnym stopniu stawiała na widowiskowość i tym razem, jak widać, nie jest inaczej.
forcing through the fiends and shadows of his very lands.
Tutaj mój komentarz jest właściwie zbędny, zwłaszcza w przypadku, gdy Clive przejmuje kontrolę nad ikoną, czyli tym takim dużym potworem i staje do walki z innymi gigantami w akompaniamencie niesamowicie skomponowanych utworów muzycznych.
The shining point of Final Fantasy sixteen, however, has to be the breathtaking Eikon versus Eikon battles.
I powtórzę, dwudziestego drugiego czerwca nie ma mnie, bo gram w Final Fantasy szesnaście. Dziękuję, nie mam nic więcej do dodania na ten temat.
Tradycyjnie, zanim polecimy szybko dalej, zatrzymajmy się na moment i omówmy opóźnienia wynikające z tego, że szyny były złe, a podwozie też było złe. Premiera Suicide Squad Kill the Justice League została przesunięta na drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wiadomość związana z tym była prosta. Aby gra była super awesome, jak tylko to możliwe, potrzeba więcej czasu. Jak wiadomo, lepiej jest coś opóźnić, tak aby potem gra była lepsza. No i też myślę, że wszyscy już nie mamy z tym jakiegoś tam większego problemu, że takie rzeczy się pojawiają. Takie oto mamy czasy. Trzymam kciuki za Rocksteady, tak po prostu, już nie rozgrzebując zbytnio tego tematu, oby im wszystko po prostu się tam udało. I też Amnesia The Bunker zalicza tygodniowe opóźnienie, czyli teraz gra ukaże się dwudziestego trzeciego maja. Zastanawiałem się w sumie, czy nie dorzucić Final Fantasy Pixel Remastered do segmentu State of Play, ale technicznie to ta zapowiedź nie ma bezpośredniego związku z tym pokazem. Tak czy inaczej, już dziewiętnastego kwietnia będzie można nabyć te oto zbiorcze wydanie Final Fantasy od jeden do sześć. I okej, jest to totalny pixel old school, ale gry zostały w końcu dobrze ogarnięte. Naprawiono problemy z czcionką, dorzucono mnóstwo usprawnień, takich jak na przykład modyfikacje zdobywanych punktów doświadczenia, gili. Dla niewtajemniczonych chodzi o hajs w grze, a nie coś pochodzącego z naszego nosa. Można też wyłączyć randomowe walki albo zmienić muzykę w grze na tę w wersji klasycznej, czyli brzdęk brzdęk. Szóstkę ponoć trzeba skończyć, bo to jeden z najlepszych finali do dziś, więc akurat u mnie ta gra obowiązkowo leci na konto. Będę nadrabiał historię grową, a co? Nie tylko nowościami człowiek żyje. Warhammer czterdzieści tysięcy Boltgun to przygoda, w której wcielamy się w jednego z członków korpusu Space Marine i ruszamy walczyć z demonami i innymi potworami. Oprócz tego, że jak widać gra jest swoistym hołdem dla strzelanek z lat dziewięćdziesiątych, naszymi przeciwnikami steruje takie tutaj sprytne A I, które także odpowiada za dynamiczne pojawianie się przeciwników na mapie. Czyli jest to taki swoisty old school w nieco nowocześniejszym wydaniu. Gra będzie miała swoją premierę dwudziestego trzeciego maja i już teraz zajawiam, że na bank wrzucę to na stream, no bo uwielbiam tego typu produkcje.
Well done. Now we can proceed to the next step in our plans.
Trine pięć otrzymało zwiastun taki fajny, tym razem trójka bohaterów, czyli czarodziej Amadeusz, rycerz Pontiusz i złodziejka Zoja, będzie musiała odeprzeć atak mechanicznych żołnierzy i szczurów nasłanych przez złą królową. Przypominam, że seria jest takimi grami zręcznościowymi, w której dużą rolę odgrywają mechaniczne zagadki logiczne. Tym razem także duże znaczenie będzie miała walka z większymi przeciwnikami. Znana forma zabawy cały czas, ale dalej jest to coś, co w sumie fajnie sobie pograć samemu lub w trzyosobowym koopie.
And what's stopping me from firing an Arrow through your lying face.
I drugą z najciekawszych zapowiedzi w zeszłym tygodniu była Immortals of Aveum.
Now, only Lucium remains to resist the tyrant of Rasharn.
Wcielamy się w niej w Jacka, który już jako dziecko zostaje zgarnięty z ulicy, aby zostać wytrenowanym w sztuce magii.
Sandrak will eventually be able to block our access to magic. Then the
Posiada on unikalną zdolność władania aż trzema kolorami magii. To może uczynić go potencjalnie bardzo potężnym tak zwanym triarchem. Jack zostaje wcielony do specjalnego oddziału, którego misją jest pokonanie Rasharda, czyli z tego co rozumiem tego złego, który każdej niedzieli knuje, jak zniszczyć doszczętnie Lucium, czyli miejsce, z którego wywodzi się Jack. Gra, jak widać, jest mariażem klimatów fantasy oraz średniowiecznych, ale jest właściwie grą F P P. Unikalna rękawica pomaga bohaterowi kontrolować poszczególne elementy magii. Oczywiście można ją usprawniać, czyniąc ją mocniejszą oraz naturalnie zdobyć także nowe ataki dla głównego bohatera oraz umiejętności. To jeszcze warto nadmienić to to, że jednym z czołowych ludzi stojących za tym projektem jest Brett Robbins, na koncie którego są takie gry jak na przykład Dead Space, niektóre części Call of Duty oraz, uwaga, seria Legacy of Kain. Przyznam, że ta zapowiedź narobiła mi smaka i tak w sumie widać, bo więcej tego typu gier z podobnym założeniem zaczyna się pojawiać. No, zarysowuje nam się taki chyba kolejny nowy gatunek gier, czyli takie właśnie F P M-y, czyli First Person Magic, tak bym to chyba nazwał.
Your sigil will help you focus your magic.
Fajnie to wygląda, czekam na więcej konkretów, no i premierę gry oczywiście, a ta odbędzie się już dwudziestego lipca na P S pięć.
Prevent it from killing you. I found a child whose new powers could make them a threat to the kingdom I protect.
Zajawiam też w sumie dlatego, bo tego typu gier jakoś dużo nie ma na konsolach. trzydziestego maja ukaże się Company of Heroes trzy, czyli drugowojenna strategia, w której udamy się do północnej Afryki oraz do Włoch. Grać można we własnym tempie, nic nas tam nie goni, spokojnie, rozgrywka jest y, taka luźna, wiecie. Dostępne będą cztery unikalne frakcje składające się z dwunastu międzynarodowych grup wojennych. Dodatkowo będzie także tryb multi. Wersja konsolowa będzie miała naturalnie sterowanie skrojone pod kontroler, przerobiony interfejs, tak aby można było walczyć z przeciwnikiem, a nie z kontrolerem właśnie, wydając na nim rozkazy naszym jednostkom. I też jeszcze takie info a propos Myjka Game, czyli Power Wash Simulator. Po pierwsze, będzie można niedługo nabyć fizyczną wersję tej produkcji. Szukajcie jej w sklepach od trzynastego czerwca wzwyż. Będzie darmowy update też, a właściwie to już jest, z nowymi miejscami do umycia. Tu mogę wam zdradzić, że jest to między innymi solarna elektrownia wodna i wielka antena satelitarna. Nieustannie polecam tę przedziwną grę, bo może i nie każdy lubi yy, lub ewentualnie ma czas sprzątać po sobie, ale jak pokazuje Make a Game, yy, czyszczenie rzeczy to jedna z najbardziej relaksujących czynności, które można robić na konsoli. Serio. Też to sam nie wierzyłem, to nie jest żart, tak faktycznie jest. I jeszcze, aby tradycji stało się zadość, do Fortnite dorzucone zostały kolejne postaci z serii anime Attack on Titan. Yy, swoją drogą muszę w końcu nadrobić tę serię, ale przyznaję też, że czekam, aż wszystko będzie skończone w formie anime, bo lubię coś zaczynać i potem kończyć, a nie, że potem się to ciągnie za mną latami.
Kończąc ten odcinek P S News, przypominam, że w tym tygodniu ukażą się dwie, myślę, spoko produkcje, co też wiąże się z lekkimi przesunięciami naszych streamów. Pierwszą grą jest dodatek fabularny do Horizon Forbidden West o podtytule Burning Shores i w tym przypadku wpadajcie na premierowy stream, który odbędzie się w środę o osiemnastej. Będzie gość specjalny z tej okazji, a właściwie gościuwa. Z kolei w czwartek sprawdzimy Dead Island dwa, czyli wyprawę do Los Angeles opanowanego przez zombie. Będzie zabawnie, już teraz mogę wam to obiecać. I to by było na tyle z przeglądu zeszłotygodniowych nowości ze świata PlayStation. Widzimy się jutro na streamie z Bloodborne na P S cztery granym na P S pięć. Do zobaczenia, piąteczka, żółwik. Cześć.